To, co zapewnia Nexler, możesz zobaczyć. To, co zapewnia Nexler, możesz odczuć. To, co zapewnia Nexler, możesz zmierzyć. Nexler to materiały hydroizolacyjne stworzone z myślą o Twoich potrzebach. Z zastosowaniem nowoczesnych technologii przyjaznych środowisku. Dzięki recepturom dopracowanym w najdrobniejszych szczegółach oraz doświadczeniu naszych specjalistów wytwarzamy produkty wysokiej jakości, niezawodne przy wielkich projektach i przy tych mniejszych. Materiały hydroizolacyjne Nexler powstają przy użyciu doskonałych surowców opracowanych specjalnie w tym celu w najlepszych laboratoriach. Taki właśnie jest Nexler. Zapewnia najwyższą jakość obsługi i sprawną logistykę z dostawami na czas. Jednym słowem, zapewnia spokój na długie lata. Nexler. Pracujemy na Twój spokój.